Na początku była grupa znajomych, bezpośrednio do rolnika się zwrócić, żeby razem grupowo zamawiać ziemniaki czy marchewki, takie podstawowe produkty. Założyli po prostu pierwszy sklep, a potem ten drugi sklep.
Kooperatywa przychodziła na bazar, smakowali tam, patrzyli, no i potem umawialiśmy się, cenyśmy ustalali, tylko ode mnie brali, bo miałem rzekomo najlepsze warzywa i owoce.
Podstawową korzyścią dla osób, które są członkami kooperatywy, jest to, że mają przede wszystkim niższe ceny. Rolnicy mają u nas zbyt w dobrych cenach.
Mam stałe źródło dochodu, to jest najważniejsze. Mam u nich uznanie, szacunek.
Rolnikom zapewniają godziwe zapłaty, sobie, a więc członkom spółdzielni, a także klientom dobrej jakości produkty, bez zbędnego śladu węglowego i w ramach zasady Zero Waste. Poznajcie kooperatywę spożywczą Dobrze. Sklep na ulicy Polnej, w którym się obecnie znajdujemy, funkcjonuje od tygodnia. Należy on do kooperatywy Dobrze w Warszawie. Z panią Katarzyną Maciąg porozmawiamy o tym, jak funkcjonuje kooperatywa Dobrze i czy jest szansa na to, by tego rodzaju kooperatywy rozwinęły się w innych miastach w Polsce. Pani Katarzyno, od jak dawna pani działa w kooperatywie?
W kooperatywie Dobrze jestem właściwie od początku, od 10 lat. Niedawno obchodziliśmy swoje 10. urodziny. Działałam w kooperatywie na samym początku, kiedy jeszcze była grupą taką nieformalną i spotykała się tak jak większość kooperatyw spożywczych do tej pory funkcjonuje, czyli bardziej jako taka grupa zakupowa, która wspólnie składa zamówienia u zaprzyjaźnionych rolników i producentów i raz w tygodniu zazwyczaj spotyka się w jakimś umówionym miejscu i czasie, żeby te zamówienia odbierać, tak? Jakby tak funkcjonuje do tej pory większość kooperatyw spożywczych w Polsce. Twórcom na tamtym etapie zależało na tym, żeby właśnie Dobrze funkcjonowało trochę inaczej, to znaczy, żeby nie było zamknięte dla tylko osób, które są członkami. Stąd pomysł na otwarcie pierwszego sklepu, który był niedaleko nas na ulicy Wilczej.
Ile w tej chwili sklepów należy do kooperatywy?
W tej chwili mamy dwa sklepy, to znaczy jeden był taki właśnie nieco wędrujący. Zaczęliśmy na Wilczej 9 lat temu, 2 lata temu przenieśliśmy się na ulicę Niepodległości, na Mokotowie i teraz ten sklep przeniósł się tutaj na Polną, czyli znów wróciliśmy do Śródmieścia, natomiast drugi sklep funkcjonuje na ulicy Andersa.
Może na sam początek wyjaśnijmy, czym jest kooperatywa spożywcza.
Formalnie kooperatywa jeszcze do marca tego roku była stowarzyszeniem i to stowarzyszenie stworzone oddolnie, składające się z kilkuset gospodarstw domowych Było właścicielami naszych sklepów, natomiast od samego początku tak naprawdę funkcjonowaliśmy jako spółdzielnia i chcieliśmy bardzo do tego momentu dojść, kiedy formalnie staniemy się spółdzielnią i to się właśnie wydarzyło w marcu tego roku. Właścicielami formalnie sklepów są wszyscy członkowie i członkinie wcześniej stowarzyszenia, teraz spółdzielni. I wygląda to uczestnictwo w taki barterowy sposób, to znaczy osoba, która była w stowarzyszeniu, płaciła składkę, która miesięcznie wynosiła 30 zł i odrabiała 3 godziny dyżuru. Dyżury podstawowe polegają na pomocy w sklepie, czyli takiej bieżącej obsłudze. Zawsze na kasie stoi osoba, która jest zatrudniona. Oprócz tego mamy koordynatora sklepu przez cały czas. Poza tym są osoby dyżurujące przez 3 godziny w sklepie, które zajmują się wszystkim tym, co jest potrzebne na bieżąco, czyli dokładają towar, przyjmują dostawy.
I to są członkowie, mieszkańcy Warszawy. Waszymi partnerami są rolnicy. Ilu rolników współpracuje z wami w tej chwili?
To się zmienia oczywiście zależnie od momentu sezonu, natomiast no, jest to kilkunastu do ponad 20.
I jakie korzyści czerpią zarówno ci, którzy należą do kooperatywy w Warszawie, jak i rolnicy?
Podstawową korzyścią dla osób, które są członkami kooperatywy tutaj na miejscu i naszymi klientami równocześnie, jest to, że mają przede wszystkim niższe ceny, czyli dla członków spółdzielni mamy niższe marże. I są też jednocześnie częścią całej tej społeczności wokół kooperatywy. Każda osoba, która należy do spółdzielni, ma swoje prawo głosu. O wszystkim decydujemy wspólnie. Wszystkie decyzje strategiczne, jakieś kierunkowe podejmowane są na walnych zgromadzeniach, gdzie każdy ma swoje prawo głosu. Wspólnie decydujemy o tym, jakie produkty chcemy, a jakich nie chcemy mieć. Dosłownie 2 tygodnie temu akurat robiliśmy nową wersję takiej ankiety asortymentowej, żeby się dowiedzieć, czego właśnie członkom spółdzielni brakuje, co by chcieli zmienić, co do których produktów, czy może mają jakieś zastrzeżenia.
A rolnicy jakie korzyści?
Rolnicy przede wszystkim mają u nas zapewniony zbyt w dobrych cenach. To jest jakby podstawowa korzyść dla nich. Bardzo dbamy o to, żeby byli uczciwie wynagradzani za swoją pracę. Jeździmy też do nich, dowiadujemy się na bieżąco, jeżeli potrzebują jakiegoś wsparcia. Niejednokrotnie zdarzało się też, że sami pomagaliśmy im w jakichś zbiorach, jeżeli była jakaś krytyczna sytuacja, albo wspomagaliśmy ich finansowo, robiąc jakieś akcje tutaj wewnętrznie, kiedy na przykład była powódź i były zalane w dużej mierze pola jednego z naszych rolników.
A skąd są ci rolnicy?
Rolnicy są w dużej mierze z województwa mazowieckiego. Staramy się jednak być jak najbardziej lokalni, oczywiście w miarę możliwości dostępności takich produktów. Natomiast, no, tak jak mówię, to jest głównie mazowieckie, lubelskie, bliskie Podlasie, Mazury. To są głównie te okolice.
To znaczy, że zależy wam na tym, by od lokalnych rolników produkty kupować, czyli ukłon w stronę klimatu, środowiska?
Oczywiście no, zależy nam Tak samo jak nam zależy na braku tych, czy jak najmniejszej ilości tych plastikowych opakowań, czy w ogóle opakowań tak naprawdę, tak samo zależy nam na tym, żeby to jedzenie podróżowało jak najkrótszą odległość, żeby zostawiać jak najmniejszy ślad węglowy. Ale też wychodzimy z takiego założenia, że tak naprawdę najbardziej służy nam to, co jest, to, co rośnie wokół nas, to, co jest w sezonie też, bo to jakby jedną kwestią jest lokalność, drugą kwestią jest sezon, tak? Mamy taką zasadę, że nie sprowadzamy z zagranicy żadnych warzyw poza sezonem, czyli powiedzmy, jeżeli pomidory mamy teraz do jakiejś pewnie będą dosyć późnej jesieni, bo jest niesamowita pogoda, to jakby na zimę będzie przerwa, tak? Nie będziemy sprowadzali ich nagle z Włoch, Hiszpanii czy skądkolwiek, gdzie jeszcze będą, tylko po prostu będziemy pokornie jeść warzywa korzeniowe i czekać, aż na wiosnę czy wczesnym latem pojawią się następne, tak?
Jakiego rodzaju asortyment znajduje się w tym sklepie?
Na Polnej mamy w tym momencie powoli rozwijający się asortyment, który mamy w naszych sklepach, ponieważ tak jak było wspomniane, jesteśmy tutaj od tygodnia, więc dopiero powolutku się zatowarowujemy. Natomiast mamy duży wybór w tym momencie, w szczycie sezonu świeżych warzyw i owoców. Mamy jajka, mamy nabiał wszelkiego rodzaju, mamy dużo kiszonek. Mamy też produkty wegańskie dla osób, które żadnych produktów odzwierzęcych nie jedzą. Tutaj też tego jest spory wybór. Mamy dużo napojów, piw bezalkoholowych, mamy mąki prosto od rolników, makarony i przede wszystkim duże ilości produktów kupowanych na wagę, orzechy, strączki, kasze, ryże, suszone owoce. Zwłaszcza w wypadku tych ostatnich to są produkty, które, zwłaszcza te certyfikowane ekologicznie, a wszystkie produkty sypkie mamy certyfikowane ekologicznie, są dosyć drogie, więc dzięki temu, że można je kupować na wagę, każdy może nawet prowadząc jednoosobowe gospodarstwo kupić tylko taką ilość, jaką potrzebuje, żeby ona się ani nie zepsuła, ani nie wiem, nie zeschła, ani żeby nie wydawać niepotrzebnie dużej ilości, jeżeli potrzebujemy dwie śliwki suszone, prawda?
Zależy Wam na tym, żeby sprzedawać produkty na wagę w ramach tej zasady zero waste? O to właśnie chodzi?
Tak, jak najbardziej. Staramy się wszystko, co tylko możemy tak naprawdę pozyskiwać w opakowaniach zbiorczych, tak żeby móc sprzedawać produkty na wagę. Tak bardzo, bardzo nam na tym zależy, żeby z ilości tych opakowań jak najbardziej schodzić i też o tym na bieżąco rozmawiamy z różnymi naszymi dostawcami i staramy się zmienić też ich podejście, jeżeli sami od początku nie mają takiego bardziej pro zero waste.
A w jaki sposób kontrolujecie, weryfikujecie jakość tych produktów sprzedawanych tutaj?
Przede wszystkim weryfikujemy produkty organoleptycznie. <laughs> Wszyscy razem. Dostajemy też, zawsze prosimy o feedback też klientów, tak? Mamy bardzo dużo wśród naszych stałych klientów, zwłaszcza na przykład mam z małymi dziećmi, które bardzo szybko tak naprawdę są w stanie Po prostu zweryfikować na nich, bo bardzo dużo, dużo, dużo dzieci reaguje alergią czy jakimiś różnymi, różnymi rodzajami dolegliwości na produkty, które zawierają nawet śladowe ilości pestycydów. I one przychodzą i po prostu mówią nam, że faktycznie ja wiem, że te wasze jabłka są w porządku, tutaj się nic nie dzieje, że to jest wszystko dobrze.
Jest z nami pan Denis Gerard, członek zarządu kooperatywy Dobrze. Panie Denisie, pani Kasia wspomniała o tym, że początki związane było z tym, że grupa ludzi zebrała się, chciała po prostu na własne potrzeby kupować, a potem zrodził się pomysł sklepu.
Tak, dokładnie. Na początku po prostu była grupa znajomych, którzy decydowali się bezpośrednio do rolnika się zwrócić, żeby razem grupowo zamawiać kilka produktów, ziemniaki czy marchewki, takie podstawowe produkty. A znajomi znajomych też chcieli to łączyć, więc zaczynało się tak bardzo trudno, żeby ogarnąć takie zamówienia raz na tydzień czy raz na miesiąc, więc założyli po prostu pierwszy sklep, a potem ten drugi sklep i tak szło. Chcemy się rozwinąć, chcemy mieć magazyn centralny. Jeden sklep jeszcze stacjonarny i sprzedaż online. Dlaczego? Bo my musimy mieć lepsza logistyka, która jest bardzo balansna. Bo teraz, kiedy zamawiamy od 30 różnych rolników plus innych takich małych gospodarstw, na przykład, którzy produkują sery, i jeżeli mamy z nimi się umówić na dostawę na jeden sklep, a potem na drugim, a jeden ma marchewki wtorki, a drugi przynosi marchewki, ale czwartki, żeby było też na weekend, to jest bardzo taka trudna i no, czasowa.
Ale jest to do zrobienia.
To jest do zrobienia, ale to jest bardzo trudno. Ale dzięki tego mamy takie produkty bezpośrednio od rolników i wynagrodzimy ich, jak według nas powinno być wynagrodzone.
Kooperatywy spożywczej nie byłoby bez rolników. W tym odcinku odwiedzamy gospodarstwa Eko Niedaleko oraz pana Kazimierza Miąska. Panie Kazimierzu, od jak dawna współpracuje pan z kooperatywą Dobrze?
No dość długo, około 7-8 lat, ale dokładnie nie pamiętam. Chyba to będzie 7 lat gdzieś tak.
Jakie były początki?
Początki były bardzo takie, powiedzmy, trudne, bo kooperatywa przychodziła na bazar do Warszawy na Żelazną i wypatrywała swoich tam towary swoje, smakowali tam, patrzyli na wygląd zewnętrzny właściciela i tak dalej, i tak dalej. No i potem umawialiśmy się, cenyśmy ustalali. No i tak po troszku, po troszku, potem tylko ode mnie brali, bo miałem rzekomo najlepsze warzywa i owoce w całym warszawskim bazarze żelaznym.
I co znajduje się w pana asortymencie?
Ziemniaki, buraki, marchew, kapusta kiszona, jabłka, śliwki, gruszki, dalej no, nawet brokuły, kapusta brukselska, pomidory. I jeszcze to nie wiem co tam, ze 25 pozycji w internecie, tyle jest w certyfikacie.
To cała plejada.
Cała plejada, no tak.
Ale to rozumiem, że pan uprawia w tym systemie konwencjonalnym czy ekologicznym.
Nie, no pani mnie obraża w tym miejscu. Jedynym ekologiem jestem tutaj w powiecie otwockim. No.
Opłaca się?
O, z tym to gorzej. Żeby nie emerytura, to by się nie opłacało. <laughs> Ale się dokłada się do emerytury się dokłada, no i tak dochodzi. No. Coś tam zyski są. Najgorzej jest w lecie. Lipiec, sierpień jest tak ciężki, bo nie ma ludzi. Górna półka wyjechała na Karaiby i tam gdzieś na Balię, a my musimy to produkować. No.
Jakim areałem państwo dysponują?
No syn ma tu 4 hektary, 5 hektarów, a ja mam 8, ale tylko użytkuję 4, bo 4 są ugorują, ponieważ nie ma komu tej produkcji kupić.
To rozumiem, że pana produkty, warzywa, owoce można kupić w sklepach należących do kooperatywy, ale jest jeszcze jakieś inne źródło dystrybucji?
Bazar na Żelaznej, ekologiczny i ja w większości handluję konwencjonalnie, bo z tego bym nie wyżył.
Konwencjonalnie to znaczy?
Normalnie przyjeżdżają do mnie handlarze, czy tam ci, co tam jeżdżą gdzieś tam po rynkach, kupują, ja im sprzedaję po cenie konwencjonalnej i to takie są zyski. No. Ciężko w sumie to jest.
Co pan sądzi o takich systemach współpracy jak kooperatywa?
No jest to bardzo mądra rzecz, bo mamy przynajmniej stałe, minimalne źródło dochodu. To jest bardzo istotne, bo nie każdy może dojść do takiej kooperatywy. Kooperatywa z każdym nie handluje, tylko ma wybranych ludzi.
A to myśli pan, że tego rodzaju działalności, współpraca ma rację bytu w innych miastach w Polsce?
Na pewno ma rację bytu. I gdybyśmy mogli wejść na te typu wielkoobszarowe sklepy, Lidle, Biedronki i inne, a my nie wejdziemy, bo tam trzeba mieć tysiące ton i jeszcze warunki takie, jakie oni dyktują, a to jest poniżej kosztów utrzymania.
Często jest tak, że te produkty są brudne, ich wizualna jakość pozostawia wiele do życzenia. Mimo to klienci kupują, to znaczy, że są świadomi.
Klienci mają już wyrobione opinie o takim, powiedzmy, Kaziku Miąsku czy o innym i przychodzą, są stali klienci. Na telefon czy tak dalej. No, przecież ja jestem królem kapusty kiszonej w lecie. W zimie. Od 15 gdzieś tak września już kapusta kisił. To u mnie kolejka jest za kapustą kiszoną. Dlaczego? Bo jest dobrze zrobiona. Każdemu tłumaczę, że kapusta kisimy na polu. To w przenośni oczywiście, że bez nawozu, bez chemii, to ona będzie miała i smak i wszystko będzie.
To rozumiem, że polecałby pan innym rolnikom wstępowanie w tego rodzaju kooperatywy.
Po pierwsze to jest ciężka praca, ale daje jakąś satysfakcję, że ludzie są zadowoleni, masz przyjaciół takich, powiedzmy, ludzie cię szanują, pokazują idź tam. To warto jest, no, to jest praca ciężka. To nie takie proste, żeby wyprodukować ziemniaki, to tak, żadnej chemii, tylko praca ręczna i mechaniczna. To nic się nie wymądrzy, bo kontrole są, przyjeżdżają kontrole, jedna z firmy certyfikującej, potem Piorimu, tam z innych i każdy cię stresuje. No i człowiek musi przeżyć, te 2 dni przeżyjesz i dalej żyjesz. No.
Jakie korzyści pan uzyskuje w związku ze współpracą z kooperatywą?
Mam stałe źródło dochodu, to jest najważniejsze. Mam u nich uznanie, szacunek i to wszystko mogę powiedzieć. No. Kocham ich wszystkich, moich klientów też kocham. Z Żelaznej, z kooperatywy i pozdrawiam już przy okazji ich. No.